Cześć, cześć, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Tankujemy paliwo, tankujemy gaz i jedziemy. A gdzie? Zaraz się dowiecie. Napełnienie butli to dziewięć funtów, a napełniliśmy jedenaście przecinek dwadzieścia osiem litra. Idę płacić i jedziemy. Za gaz i za diesla siedemdziesiąt trzy funty. Jeżeli ktoś mi powie, że podróżowanie w motorhome jest tanie, to się myli.
Ale jeszcze szybki stop mamy na zakupy w Lidlu. Zakupy. W ogóle tak wszystko podrożało za te kilka pierdółek tutaj, jakiś kuskus, coś tam na drogę dwadzieścia trzy funty, masakra. Ale najważniejsze są jajka, bo ja pojechałam przed wyjazdem na zakupy i nie było ani jednego jajka. Więc już się baliśmy, że będą święta wielkanocne bez jajek, ale są, także kryzys opanowany, możemy jechać.
Jedziemy dalej.
I mamy kawę do ekspresu, bo będziemy podłączeni pod prąd, możemy sobie zrobić kawucci.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since ninety-nine. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may.
Jesteśmy w Lake District, a dokładnie jesteśmy w Troutbeck Head Club Site. Słuchajcie, mamy niebieskie picie Jak bukowałem, niestety zabukowałem e, dla motorhoma, a nie dla karawanu, więc przypuszczam, że te niebieskie są troszeczkę mniejsze. Ale dzieciaki dostały, tak, w niedzielę jest egg hunt dla dzieciaków.
O, super!
Dzieciaki dostały takie książeczki, które mają wypełnić i dostaną jakieś prezenty od Gwiazdora. Od zająca! Trzymaj.
Trzymaj.
A my jedziemy.
Jeszcze zanim dojedziemy na naszą parcelę, którą wybierzemy, musimy opróżnić wodę, bo tak jechaliśmy już dosyć pełnym zbiornikiem. No a nie chcemy już po tym rozważeniu się, żeby od razu trzeba było się znowu zbierać, więc spuszczamy wodę.
Jesteśmy, dojechaliśmy. Samo miejsce, gdzie mamy stać, nie jest do końca um, proste, więc musimy po raz pierwszy w tym sezonie użyć podjazdów albo najazdów.
Behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Look at me, mama, what I become.
Braliśmy namiot. Dlaczego? Dlatego, żeby wszystkie paddleboardy i takie rzeczy schować do namiotu. Mam nadzieję, że nas tutaj nie wywalą z tego powodu, albo przynajmniej nas nie przegonią.
<laughs> Ja mam nadzieję, że nic z tego namiotu nie ukradną, bo mamy tam dość cenne rzeczy.
W naszym motorhomie nie mamy w garażu prądu, więc musimy tą oto wtyczkę przeciągnąć, żeby w garażu działała lodówka.
No jest. Ups.
Lodówka podłączona, teraz podłączamy cały motorhome do prądu.
Powiem wam tylko, że jakby ktoś nam się wpakował do tego namiociku podczas naszej nieobecności, to ma nieźle towaru. A mamy tutaj dwa, dwie deski, które w tym tygodniu mamy nadzieję wypłynąć po raz pierwszy. Tam są nowe krzesła, które wam później pokażemy, jakie dorwaliśmy na promocji. No i piwo Heineken dla Mencla. I wielki garnek, bo nie ma świąt bez żurku, więc ja będę żurek gotować, więc duży gar, taki jak na rosół z nami przyjechał.
Po raz pierwszy podróżujemy z rowerami. Teraz je ściągamy.
Pokażę wam jeszcze nasz kosz, który pamięta jeszcze czasy przyczepy i który jest super, jak się jest na kempingu, żeby nie używać tego malutkiego tutaj, który bardzo szybko się zapełnia.
Patrzcie, to w zasadzie kosz na liście. A my go zaadop- zaadoptowaliśmy na śmieci. No w ogóle miejsca nie zajmuje w ogóle miejsca. No jest fajny.
Mariusz teraz rozkłada nowe krzesła, które kupiliśmy. Była dobra oferta. Za trzydzieści funtów. One normalnie są około siedemdziesiąt funtów za jedno. I wyglądają tak.
Duże.
Mencel zawsze go big. A one są w zastępstwie naszych krzeseł Izabela, które mieliśmy w przyczepie, które były bardzo wygodne, ale są olbrzymie. A my nie chcemy jeździć tak, jak jeździliśmy z przyczepą, że no do przyczepy nie można było wejść podczas jazdy, bo mieliśmy po prostu zawaleni wszystkim, co popadnie. Między innymi tymi krzesłami, które zawsze leżały na łóżkach dziewczyn, którym było problem je tam upchnąć i je wyciągnąć. A te krzesła jednak są bardziej takie, można gdzieś tam je zawsze wcisnąć. Tadam!
Voila!
Zostawiamy kampera, idziemy na mały rekonesans, póki jest ładna pogoda, słoneczko świeci.
Słuchajcie, szósta trzydzieści, Becia mówi, żeby jechać rowerami, a ja mówię, no nie, nie ma sensu dzisiaj rowerami, bo trzeba zobaczyć najpierw, gdzie tu tymi rowerami się można wy-, wybrać.
Gdzie jesteśmy? Ja bym po prostu pojechała przed siebie, nie?
Don't be a stranger in the night. Take a chance for some romance. Don't cover your eyes.
Tu jesteśmy. To jeszcze wam pokażę, jak wyglądają fajnie myjnie. Bardzo czyściutkie. Toalety też bardzo fajne mają. Kempingi z Motorhome and Caravan Club mają to do siebie, że są zawsze czyściutkie, zadbane i wszystko fajnie wygląda. I czas teraz y, nasz nowy zakup na ten sezon. Mamy kadaka elektrycznego. Jeszcze nieużywanego.
Mm. Ja chcę powiedzieć, że to jest pierwszy raz, jak będziemy go używać i mam nadzieję, że jest ok. Szczerze, to nawet nie wiem, jak on, jak on dokładnie wygląda w środku, bo jeszcze go nigdy nie rozpakowywaliśmy.
No, czyli wygląda bardzo podobnie jak jego starszy brat na gaz.
Gazowy, gazowy przyjaciel. Że jest mniejszy o wiele.
No bo teraz jesteśmy po diecie, więc jemy mniej.
Możesz wziąć? I teraz jak się będziemy spotykać ze znajomymi na kempingu, to nie będą imprezy ciągle u nas i będą musiały to sprzątać i myć tego kanaka. Teraz każdy ma swoje.
Więc Marcin, Paweł, wy macie większe imprezy u was. No zobaczcie Aprilową, proszę bardzo. Zostawiłem tylko chwilę samą. No i połowę bułki opędzlowała. Masakra po prostu, masakra.
Kiedyś byliśmy na kempingu i ktoś robił burgery i jajko było takie, wiecie, fajne, rozpływające się, więc zrobimy dwa jajeczka jeszcze na burgery. A tu Aprilowa za karę już w środku siedzi. Mariusz będzie jadł tego burgera obgryzionego.
Buenos dias, dzień dobry, witajcie w nowym dniu.
siódma trzydzieści rano, mętle już są gotowe, dziewczyny wyganiamy z łóżek i jedziemy, bo minus taki kampera.
Nie trzeba być wszędzie pierwszym, żeby zająć miejsce.
Tak. Plus z kolei tego jest, że jak już tam będziemy, to my nie musimy później samochodem jechać, żeby znaleźć coś do jedzenia, żeby jakieś kanapki robić, tylko po prostu można sobie zrobić całodniowy po prostu wypad i przychodzimy tu, można się zdrzemnąć, można sobie zrobić jedzenie, śniadanie, będziemy jeść tam, więc tylko kwestia znalezienia tej miejscówki teraz, żeby zaparkować.
Słuchajcie, jest e, piękna pogoda, świeci słońce, zero wiatru, więc wydaje mi się, że będzie piękna pogoda na paddleboard.
Jest mały problem, bo nie możemy dobudzić Bobka. Bobek! Halo! Pobudka! Zapraszam! Ej, śpiochu! Nie możesz jechać do góry. Zapraszam! Ej, bo cię, bo zostaniesz sama. No to pani lubi spać po mnie. Jest księżniczka.
Hola, seniors.
Ola seniors. Gotowe w piżamach? Nie. Siusiu. Mamy wszystko uszykowane, deski. Wszystko, wszystko jest. Zostawiamy nasz mały obóz. Jedziemy! Wszyscy śpią na kempingu, a mętle już.
Godzina siódma pięćdziesiąt pięć.
Hurra! siódma pięćdziesiąt pięć, wcześniej się wyrobiliśmy o pięć minut niż zakładaliśmy, także w ogóle mega.
Nie no, fajnie.
Jest parking, jest dużo miejsca dla nas, także stajemy i możemy pompo- pompować deski i cały dzień posiedzieć.
Cały dzień tutaj, cały dzień możemy sobie tutaj siedzieć.
Pokażę Wam jeden patent. Chodzi o to, jak zakładać e, pianki, bo pianki generalnie muszą bardzo przylegać do ciała, bo tylko wtedy trzymią e, ciepło, więc je bardzo jest ciężko założyć. Ale powinno się je zakładać, mając po prostu na rękach i na nogach worki foliowe. I Oliwia właśnie <laughs> prezentuje, przeciąga tutaj właśnie. April już dziewczyny ubrały. April!
A miał być taki fajny sposób. No i co się stało?
<laughs> Wiem, gdzie z workiem pływać, nie mogę go wyciągnąć. Gdzieś tu na kolanie się ciągnie. Szkoda worków na świecie po prostu.
Masakra.
Ale pierwszy raz wciąga po prostu wetsuit sama. Zawsze jest tak, że tą piankę mamy problem założyć, bo jej jest ta pianka tak bardzo ciasna, dopasowana.
Dopasowana. O, jest, idzie.
Ja jeszcze chciałam ja sobie umyć, użyć tej pianki.
Pomyślałem, że nagram ich, jak wchodzą do wody. Spektakularny, to spektakularne wejście do wody. A zobaczcie. W Cumbrii, Lake District, wiosny jeszcze nie ma. Pomalutku się budzi. U nas jest bardziej zielono. Dziewczyny, jak tam?
Ja się trochę obawiam, bo dziewczyny mają specjalne buty i skarpetki do wody, a ja muszę pomoczyć swoje stopy, żeby wejść, bo inaczej połamiemy e, pod spodem. Co to są?
Fins.
Przetłumaczcie sobie, bo ja nie...
Płetwy.
Płet... Płetwy. Płetwy to ma ryba.
You've got me questioning my position. Am I just filling out? Taking space, not with as much grace. Am I a second choice of all not a Rolls Royce? Dresses and lace, help me now. Uh-oh. If it's not my business, then whose? When it's up to you to choose. Replica or no, my game is strong.
Flowers at the market, let her have her shot. I call it respect, one woman to another. But we all work hard to be our best, replica or not.
Ja sobie siedzę na krzesełku, relaksuję się w słońcu. Aprilowa koło mnie sobie leży. A tam w oddali płynie oliwka.
Teraz taty kolej na wodzie i właśnie widzieliśmy, jak się wykąpał pies. A zobaczcie, ile teraz ludzi jest. Już teraz nie byłoby szans stanąć. W ogóle nie ma szans. Wszystko pełne. Teraz ta gorsza część, czyli trzeba spuścić powietrze z naszych supów, schować je z powrotem. Pownosiło nam się, więc Sofii tutaj zamiata. Kawę robimy i jedziemy dalej. Każdy coś je? Jedziemy. Z tej strony wolno.
Lewa?
Piękna miejscówka. A jaka łódeczka tam piękna. Kilka łódeczek.
Aha. A teraz gdzie jedziemy, Becia? Jedziemy na kolejną miejscówkę.
Powiemy wam, pojedziemy <laughs> kolejną miejscówkę, zobaczycie niedługo. Więc słuchajcie, dojechaliśmy. Dojechaliśmy, ktoś nam polecił. Fabryka New Balance'a. A koło fabryki jest outlet i tutaj ponoć można za grosze w ogóle pokupić <laughs> butów sportowych. A więc męce lubią takie promocje. Więc jesteśmy. W ogóle ta fabryka i ten sklep jest położony nad morzem, więc przenieśliśmy się w ciągu pół godziny z jezior i gór na, nad morze. W ogóle masakra jakaś.
Um, Dad said these ones. He voted for that one.
Mencel oszalały.
Chcesz coś powiedzieć?
Dobra cena, dobra cena. czternaście funtów dla Oliwii buty.
Trzydzieści dwa.
To za trzydzieści dwa. Też fajne. Schować. Już pokażę wam takie. To są na przykład Mariusza. One były za
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, one są akurat droższe. Wam pokażę. To są moje. Z kolei. I one były za czterdzieści, w sklepie są za osiemdziesiąt.
No jak za darmo.
Spoko, spoko. No. A Sofijeczka na przykład ma takie. Ale to kupiłam tak troszeczkę najpóźniej, że teraz będzie za duże i one były za dwadzieścia. Także spoko. Jeszcze wam pokażę inne.
Jeszcze takie kolorowe bardziej do polatania za osiemnaście, także nie, opła- opłaca się tak raz na jakiś czas, żeby nam na rok butów starczyło. Puściliśmy się w okolicach Keswick Lake, jednego z najpiękniejszych tutaj. Puściliśmy się, szukamy parkingu, no i jest, powiem wam, raz, że wąsko, dwa, że ruch straszny, ludzi po prostu tu tyle jeździ, to jezioro jest fajne. Nie wiem, czy my tu znajdziemy miejsce, żeby sobie na spokojnie stanąć i coś zrobić do jedzenia.
W życiu nigdy.
Jesteśmy w środku lasu. Mariusz próbuje sobie tam ułożyć miejsce do spania.
Po prostu masakra.
A ja robię nam łososia z piekarnika i pójdziemy sobie zjeść na dworze, bo jest ławeczka. A potem na spacer przy jeziorze. No i jemy. Łosoś się zrobił, jakieś gotowe sałateczki, kuskus. Za nami jest kamper. A po drugiej stronie jest jeziorko, więc jemy i idziemy.
Idziemy na szpaceros.
Ale pięknie. Coś pięknego.
Ale piękny kawałek Anglii. Zobaczcie. Cisza, spokój, za mną jezioro, góry, no i słońce.
Piękny spacer, a teraz już tylko do kampera. Jedziemy na kemping. Stwierdziliśmy, że już pewnie tutaj nie wrócimy. I tu jest troszeczkę zakorkowane, a teraz jechaliśmy, widzieliśmy z góry, że są miejsca na parkingu w centrum miasteczka Keswick? Keswick? Nie wiem, jak to się mówi, ale jest piękne, więc idziemy jeszcze obczaić.
To chyba musi być miasteczko z najpiękniejszym widokiem w U K. Macie góry z tyłu i macie góry wszędzie dookoła, a potem jeszcze jest jezioro. Coś pięknego. A tutaj z tej strony jest kemping. Kemping, na który próbujemy się dostać już chyba od, nie wiem, dwóch lat. I niestety, no, wiadomo teraz dlaczego. Cały czas, jakby się chciało zarezerwować, oczywiście w okresach szkolnych, wakacyjnych, nie ma w ogóle szans, nie ma mowy. Ale kiedyś, kiedyś się uda. To jest właśnie ten kemping, o którym wam mówiłam. On jest z tego drugiego klubu, do którego my nie należymy. Ale ja jestem w stanie nawet jednorazowo zapłacić, żeby tu przyjechać. Oni mają dostęp do tego jeziora. No a oprócz tego jest właśnie to miejsce, z którego teraz wracamy. Więc naprawdę myślę, że warte każdych pieniędzy, żeby tutaj być właśnie na tym kempingu. Jeszcze z taką pogodą, na deseczki wyskoczyć. Coś pięknego. Co chciałeś powiedzieć?
Chciałem powiedzieć takim oto sposobem, dwanaście godzin później wracamy do karawan parku.
Wyjechaliśmy o ósmej, wracamy o ósmej. Ale był piękny dzień. Nie? Kończymy ten dzień hot dogami na szybko. Mieliśmy jeszcze iść pod prysznic, ale po prostu dzisiaj jest noc na brudasach, bo już nie mamy sił. Więc jutro rano. I żegnamy się z wami, bo to będzie długi pewnie odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie łapki w górę, trzymajcie się, pa pa!
Pa!